Większość z Was zna pewnie Ptaki Nocy dzięki najnowszej adaptacji filmowej Harley Quinn, Birds of Prey. Jednak mało osób wie, że grupa ta utrzymuje się na kartach komiksu już ponad 20 lat. Jak do tego doszło, że zwykła historia o dwóch kobietach chcących walczyć z przestępczością utrzymuje się na rynku tak długo, stale zdobywając nowych fanów? Na te pytanie odpowiem w dzisiejszym odcinku.
Isn't this fun? It's just like a sleepover. <gasps> We should order pizza. Make Cosmos. Harley, focus.
Nazwa Ptaków Nocy pierwotnie pojawiła się w 1996 roku podczas serii Black Canary Oracle Birds of Prey. Seria z początku ukazywała się w pojedynczych numerach, jednakże ich szybka sława doprowadziła do przeistoczenia serii w miesięcznik. W tym miejscu warto zaznaczyć, że w pewnym momencie wydawnictwo rozważało zmianę nazwy na Piekielne Piękności, ale na szczęście pomysł został odrzucony. Cała historia toczyła się wokół dwóch tytułowych bohaterek. Barbary Gordon, dawniej Batgirl, która po postrzeleniu przez Jokera wylądowała na wózku i postanowiła rozpocząć pracę zdalną jako Oracle, oraz Diana Lance, znana także jako Black Canary, która niedawno straciła swojego ukochanego, Green Arrowa. Posiadała swój soniczny dźwięk, zwany krzykiem kanarka, i działała w terenie. Całość stanowiła odpowiedni kontrast, gdyż protagonistki miały wspólne cele, ale każda miała w tym swoje zadanie. Co ciekawe, nasze panie zobaczyły się po raz pierwszy twarzą w twarz dopiero w 21. zeszycie swoich przygód. 2003 rok okazał się przełomowy dla naszych bohaterek, ponieważ serię przejęła Gail Simone. Dodała ona nową postać, Helenę Bertinelli, znaną jako Huntress, która poprzez swoje umiejętności władania kuszą miała stanowić pomoc w terenie dla Black Canary, choć sama w sobie była odpowiednio wyrazistą postacią. Wspomniana seria cieszyła się olbrzymim zainteresowaniem, gdyż stanowiła ciekawą pozycję dla kobiet. Sama autorka skupiła się wówczas na postaci Kanarka, która w tej serii przeżywała swoje powstanie. Stała się ona kompetentną bohaterką, mogącą nawet przewodzić Lidze Sprawiedliwości. Seria ta oczywiście nie miała samych zalet. O ile wizja aniołków Charliego w świecie komiksów bardzo podeszła odbiorcom, tak niestety rysunki Eda Benesa wzbudzały sporo kontrowersji. Rysownik był oskarżony o zbyt seksistowskie podejście do tematu, jednakże sama scenarzystka broniła go zaciekle, twierdząc, że nie ma problemu z tym, że bohaterki są seksowne, jeśli jednocześnie są mądre i silne, bo to nie wygląd je definiuje. A wy co sądzicie? Przegięcie czy balansowanie na krawędzi? Z czasem komiksy zaczęły przeżywać pewien kryzys. Z początku przy 108 zeszycie Simone postanowiła odejść, jednakże po pewnym czasie wróciła z kolejną serią. Ostatecznie nadszedł czas inicjatyw New 52 oraz Rebirth, czyli resetu uniwersum tak, aby zachęcić nowych czytelników. Ptaki były wówczas pisane przez Dune Świerczyńskiego, a następnie przez Julie Benson. Skład ptaków w pewnym momencie był bardzo ruchomy. Ostatnią z pań, którą możemy zaliczyć do głównego składu, stała się Zinda Blake, znana także jako Lady Blackhawk. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że to właśnie ona po raz pierwszy użyła nazwy Birds of Prey oficjalnie na kartach komiksów. Dotychczas grupa nie posiadała swojej nazwy bezpośrednio w uniwersum.
Skoro już mowa o składzie, warto wspomnieć najciekawsze postacie pojawiające się w nim okazjonalnie. A członkiniami tego składu były m.in. Catwoman, Power Girl, Cassandra Cain, znana również jako Orphan, Katana, Hawkgirl oraz wiele innych kobiet uniwersum DC. Okazjonalnie w komiksach pojawiali się również mężczyźni w formie sojuszników, jak na przykład Hawk, ale nigdy nie zostawali oni na dłużej. No dobra, ale pewnie zapytacie, gdzie jest w końcu Harley Quinn? Otóż jej obecność w seriach komiksowych była mocno okrojona. Pierwsze komiksowe spotkanie pań odbyło się dopiero w 2007 roku, kiedy to Simon pisała serię Secret Six, gdzie pojawiła się nasza królowa. Postanowiła ona w pewien sposób powiązać losy kobiet, jednakże Harley nigdy nie była członkinią grupy, a raczej stanowiła ich antagonistkę. Jeśli chodzi o antagonistów, trudno przywołać tutaj jakichś konkretnych. Można wymienić takich jak wspomniana Harley Quinn, Blackbird, Lady Shiva, The Calculator czy Black Mask. Jednakże żadna z tych postaci nie stała się ich głównym wrogiem. Bohaterki raczej skupiały się na mniejszych sprawach i gangsterach. Z ciekawostek warto wspomnieć o serialu telewizyjnym emitowanym w latach 2002-2003, opowiadające losy naszych bohaterek. Ptaki składały się wówczas z Barbary Gordon, Black Canary, mającej telepatyczne zdolności, oraz Huntress, która była tam córką Batmana, i Catwoman. Protagonistki miały zebrać się, aby pokonać Harley Quinn, chcącą zemścić się za śmierć Jokera i pogrążyć Gotham City. Ostatecznie serial okazał się jednak porażką i został zakończony na jednym sezonie. Trzeba przyznać, że Ptaki Nocy miały ciekawą historię. Z małej, kameralnej historii przeszły do wybuchowej opowieści pełnej akcji po brzegi. Pomimo trudnych ostatnich lat i ciągłych zmian scenarzystów, miło, że Margot Robbie zainteresowała się tymi bohaterkami i postanowiła wyłożyć pieniądze na ich ekranizację. Kto wie, może jeszcze doczekamy się jakiejś ciekawej komiksowej serii. A wy czytaliście kiedyś jakieś komiksy z tej serii? Który run był waszym ulubionym? I kogo widzielibyście w kolejnym odcinku serii Kim Są? Podzielcie się w komentarzu. Tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.